Chyba ty prawie stał, co?
No.
Jak tak dobrze się z wami jedzie, to może pojedziemy dalej. O kurwa, ślisko. No nie chuja. Jeszcze nie warunek na taką jazdę. <laughs> Daleko oszczędza. Cały czas oszczędza.
Kurwa się lat, bo to tam będzie po tych prostych zapierdalał dwie paki, a tam na prostych stoją zawsze na pisz. Tam kurwa w tych lasach ja się boję. Jest jedna cała prosta i ja nie mogę zapierdalać, bo cię haczną. A tutaj
Ale nie, no mam kolegę włączonego, no.
to nic, ale tutaj chociaż winkle cię chronią.
No to jest fakt. Gdzieś tam trochę takie.
No jak nie, ja wolę po winklach. Bo cię chronią, nie z przeciwka cię przy dwustu nie pierdolną przynajmniej.
Bo różnicy chyba nie ma. No nie wiem, nie, na Pisz chyba pojedziemy.
Jedzie, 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 jedzie.
A pewnie wszyscy spotkamy się w Mrągowie. <laughs>
Nie, napisz macie szybciej.
O, dobra, nie, ja walę na Pisz jak coś.
Jak chcesz.
Także, także się nie te.
A my na prądko.
Wy normalnie, no.
Jest, jest, jest szesnasta dwadzieścia cztery na moim zegarku.
A, to twój kulawy zegarek.
<laughs> Moja szesnasta dwadzieścia dziewięć u mnie.
No. Bo my na, no widzisz, my jesteśmy na, na tym, na letnim sezonie jeszcze.
<laughs> Tak.
Ja nie przestawiałem.
Ja też. Ja motocykla nie ruszałem od lata, no.
A, ja cały czas sezon miałem na motocyklu.
Wszyscy są.
Tak, wszyscy są, no. Tylko Tomuś, Tomuś miał, tak, jest, jest.
Przemy też.
Tomuś miał ze mną jechać.
Nie będzie wiedział. Ale może ogarnie.
Dawaj, dawaj Fabik tu.
Nie, jadę, chcę być trochę szybciej w domu.
To będziesz. To na ekspresówkę se wpierdolisz.
No tak, ale to wiesz, to nic nie zmieni, no.
A tu będziesz do... Przecież jesteśmy w Orzyszu, chłopie, tutaj do Olsztyna to tak, tak jesteś. Rzut beretem.
Nie, dzi nie dziś. Jakby było lato, to wiesz, to może.
To by nie odpuścił tej trasy.
<laughs> No. Gdzie teraz, nawet teraz podganiając, powiem ci tu z tyłu, to też e, uślizg złapałem w zakręcie, no nie? To nie warun jeszcze na takie składanie.
Nie, nie.
Ale, ale wiesz co jest polewa? Że w tą stronę jak jechałem, to się bałem, a teraz jak podganiałem, to kurwa gnieciesz do dna, <laughs> wiesz?
No.
Nawet nie myślisz, tylko kurwa łycha i chuj, żeby za chłopakami nagonić.
A, oni się trzymają drogi, to ja nie będę, nie?
No ale tak wiesz, taki uślizg złapałem, taki fest, nie? Przestraszyłem się. Mój cichutki. <laughs> To już B M A głośniejsze.
Co? Ja komin założyłem stokowy.
Ale nie tego. Kurwa, ja sam Przemkiem jadę, no.
Przemka? A.
To gdzie my mamy skręcić? Tu gdzieś skrzyżowanie chyba jest.
Zaraz będzie, no.
To pokaż tam Tomusiowi na B M C, żeby wiedział.
Tutaj masz strzałki, zobacz w lewo.
No.
Kurwa. Ta. <laughs> Polo Market. Aha.
No. Lewo, prawo.
Także co to... Tak czy inaczej było dobrze was zobaczyć, no. Kurde. Mordeczki.
Cie, cie, no.
Polatamy w tym roku trochę, mam nadzieję, kurde.
Wy na Łomże. Gdzie jedzie Sebek?
My w lewo gdzieś, nie?
Prosto. Tak?
Tutaj.
My na Łomże, nie?
A my prosto, no. My prosto.
Dobra. To Musiowi nie pokazali.
No.
Pokazali, jedzie z nami, to dawaj z nami Fabik.
Dawaj z nami.
Nie, ja w lewo.
Tak?
A.
A to tam jedzie.
No to może ten, nie wiem.
A nie, za, ujawniał się.
Nie, patrz, zaraz zawróci, no. Zaraz zawróci. Poczekam na niego. Ktoś jeszcze zjechał.
A, Sebek.
A, jeszcze zjechał ten. Na razie, chłopaki. Z nami jedziesz?
Nie.
No, my też. Jeszcze Tomek zaraz, bo nie szczaił. <laughs> Idę zobaczę. <laughs> Tomuś niestety się odłączył, kurczę, pojechał jednak z chłopakami. Ale to nic. <clears throat> Tam będzie dobre tempo. <laughs> Ja nie mówię, że u nas będzie niedobre, ale u nas będzie prosta droga po prostu. Chcę wcześniej wrócić, bo w domu jeszcze e, Martuś przyjedzie z małym. To jeszcze trzeba tam trochę ogarnąć. <laughs> No i fajnie byłoby troszkę odsapnąć, żeby troszkę z nimi pobyć jeszcze ten weekend. Kurczę, o. No tutaj jest prosta droga, jakbyście chcieli kiedyś tu szybko przyjechać, to właśnie tędy się jedzie. O, suszatkują. Całkiem tu ładnie, ale jeszcze do wiosny to jeszcze trochę. Widać generalnie szaro było. No wiadomo, słoneczka było tyle co nic. Dopiero śnieg zszedł przecież jeszcze... Kiedy tam? Tydzień temu? Czekajcie, tydzień? Czy dwa tygodnie temu? Dwa tygodnie temu jeszcze jeździłem na lodzie. Tak ładnie. Więc kurczę... Wraca, wraca, nadchodzi ta wiosna, ale jeszcze trochę. I jeszcze z tego co słyszałem, to będzie się dopiero jeszcze zbierać wiosna do naszego tankowanko, tankowanko, tak to jest, jak się nie tankuje wszyscy. A to zaraz będziemy na Rucianym. Teraz jak nie ma drzew, to chociaż fajnie widać daleko i można sobie zobaczyć, co tam jest ukryte. A ukryte są fajne miejsca takie turystyczne. W sensie, wiecie, mm, jak to się nazywa? Ośrodki, różne domki, niedomki, ogrody. Fajnie to wygląda. Fajnie zajrzeć, bo normalnie są liście i wszystko jest zakryte. Tutaj to taka jeszcze bardzo jesień. Dobry dzień, słuchajcie, na rozruszanie kości po zimie. Rozruszanie opon. Ale uścisk jeden złapałem taki, że się kurde przestraszyłem. Uhu, ile tu jeszcze oponki zostało do zamknięcia, ale jedno co jest fajne. O, to parę robaków jest. <laughs> Myślałem, że w ogóle nie ma, ale jednak jakieś są. To dobra. <laughs> Ogólnie Ruciane w lato to też taki ośrodek. Miasteczko, kurczę, wypoczynkowe. I tutaj zawsze jest pełno ludzi w lato. Ładne wieczorki, fajne imprezy.
No ale my już tu mamy prawie zachodek słońca. I pochmurno się zrobiło. I stopni... E, a, teraz staliśmy to. Nie wiadomo. Siema chłopaki. I dziewczyny. Kurczę, coraz więcej tych dziewczyn jeździ i teraz tak... Kiedyś to normalnie się mówiło chłopaku, chłopaku, chłopaku do każdego, a teraz to już niekoniecznie. Naprawdę dużo kobiet jeździ na motocyklach. Super sprawa. E, że dziewczyny też jeżdżą i kobiety w sensie i, i jeździ ich coraz więcej. Ekstra. Większa różnorodność wśród nas motocyklistów i motocyklistek. Ale trzeba zmienić sposób mówienia <laughs> o tym. O, no weź się przestaw. Nie tak łatwo. W kaskach, kombinezonach, na motocyklu to nie widać, kto jest kto. Czasami jak kask jakiś może być pomalowany w kwiatki, bratki i stokrotki. <laughs> Chociaż faceci też często takie mają. Albo raczej bywa, że mają, o tak. No i tak, tak sobie Mazurki dzisiaj oblecieliśmy. Wbrew pozorom. Z grubsza. Zaraz będziemy w Mrągowie. Od Mrągowa to już bliziutko. No i co ja wam mam mówić? Już kończę rundkę, zaraz będę na bazie, to jeszcze coś wam powiem z garażu. E, ale świetny wyjazd, kurczę, człowiek się naprawdę relaksuje na tym motocyklu. Już zapomniałem, jak to fajnie się urwać po prostu i pojeździć, oczyścić głowę, że tak powiem. O, rewelacja. Mazurki przelatane. O, już tam było. dziewięćdziesiąt dwa na dziewięćdziesiąt. Szpada. Peszek. E, w każdym bądź razie rewelacja. No i fajnie mordeczki zobaczyć po sezonie zimowym, których nie widziałem na motocykli, ale teraz mam nadzieję, że już będzie e, za chwilę stabilna pogoda, jeszcze z dwa tygodnie pewnie i zaczniemy sezon i będziemy latać coś i za tym chyba tęsknię najbardziej, takimi wyjazdami, pogaduchy, tu, tam, co tam było, co się działo, kto co kupiła, hajka nowa przyszła w ekipie, no i różne inne sprzęty. No, ktoś chyba za nami goni. Może z naszych. Eee, bo pojechaliśmy inną drogą. No my już dobijamy na bazę, już teraz bez stresu. Ja e, jeszcze zajadę, zatankuję, bo przy takim tempie to spaliło się trochę więcej. Rafał chyba jedzie. Pinkor. <laughs> Do tego. Eee, z tego co widzę, to dwadzieścia sześć litrów paliwa wyjarałem.
A nie, nie Rafał, tylko... No, ale też od nas, też nasz. <laughs> Kurczę, wyleciało mi z głowy. Dwa tłumiki to musiał być szybki. <laughs> No dobra, przy garażu jeszcze wam opowiem, bo zobaczymy, ile kilometrów wyszło. Cześć, cześć. Miłosz, ogień jeszcze. No i dobrze. Ja już tu zjeżdżam, to już nie muszę się nigdzie śpieszyć, już mogę sobie odpocząć spokojnie. Ehm, chłopaki to jeszcze mają kawałek, więc jeszcze będą musieli polecieć pewnie równo na zachód słońca.